Szafir, mistrz chaosu, smagał rzeczywistość swym gniewem, a każda jego
Pomyliłem się po prostu.
Rozumiem, że się pomy pomyliłaś, tak? Dobra.
A! A! A!
Kurwa.
Jezu, jumpscare to był! Kurde, on mnie goni! Dziwko! Allahu Akbar! Allah! Allahu Akbar! Dobra, sorry, przepraszam.
Kurwa, spokój się, to na YouTube.
Hakai, człowiek z mocą wichru, krążył jak upiorna melodia wokół Trynszjala.
Stój na mnie, bo mam pizza.
Ty, mamy clean. Oskara ty bierzesz, nie?
Nie, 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 na, na, są na mainie, są na mainie.
Aha, no to po Oskarze.
Tylko ty masz taki landing po prostu.
Chodź po prostu, chodź, chodź, chodź. No ja to jest taki turniejowy, słuchaj.
Lutuj, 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 lutuj.
O, Fizz, mam Fizza S. Mam już broń, mogę grać.
Lutuj, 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 lutuj!
Dobra, to chodź za mną. Jak za pieskiem.
Chodzę ciągle.
Pompa. O, bunkry, bunkry, ty bierzesz, ty bierzesz bunkry.
Bunkry. Weź ty, weź ty, weź ty, weź ty, weź.
Ja mam, ja mam juniory, nie, ty bierzesz, ty jesteś lepszy.
Ja też mam juniory. Dobra.
No to daj mi juniory, ty bierzesz bunkry.
Masz, możliwe, że na fajcie. Wjebnij mi nitro jeszcze.
Ma.
Bo to prze, przewaga w lutowaniu.
Bunkier, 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 bierz, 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 bierz.
Kolejne?
Ta.
Gdzie? O tu. Chodź lewo, żeby nitro.
Chłopa, słyszałem, chłopa, słyszałem. No, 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 no.
No to chodź tu lewo, chodź tu lewo, masz nitro. I, są tu, są tu, są tu. Siedź za krzakiem.
Chyba mnie widzieli.
Widzieli cię, no. On się patrzy. Oni grają takim samym skinem.
Uważaj, ty, ty, uważaj.
Jest sto, sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt.
Czekaj, mogę zlutować dół? Mogę zlutować dół?
No tak, tylko on siedzi za krzakiem.
Ała!
Dostałem. On jest dziwny w chuj. Siedzi za winklem ciągle.
Wbiegam do domu.
Biegaj.
Oho. Dwa, dwa mi zadał.
Dobra. Ej, oni nas dojeżdżają.
Aha.
Dostałem dużo, dostałem dużo. Ja rzucam bunkra. Zabij ich, bo oni się we mnie wpieprzają. Musisz do mnie przyjść. Jestem, idę do domku, wchodzę do domku.
Spróbuję.
Idą we mnie, idą we mnie. Idę do ciebie, nie schodź, nie schodź, nie schodź.
Nie, nie dam rady.
Daj im coś. Jeden, jeden dead prawie.
Jeden dead.
I drugi też ma zero, drugi ma zero. Na luzie.
Dead.
Nice.
Ale klacz, ale klacz, ale klacz. O, ale sklaczowałem to, nie? Jesteś za mnie dumny? Ja ciebie te...
Jestem bardzo dumny, nigdy taki dumny.
O tak, ale mi chłopie fiut stanął.
Chcę, żeby siedzieć na karcie, żeby a zamiast się lutować?
Myślę, że nie, bo...
Nie mając ręki.
Nie wiem, dobra.
Nie wiem.
O, siema Matt.
Nie chcę ci tylko podpowiadać, bo zaraz ci placement będzie leciał.
Shader zginął. No nie, topka zginęła.
Real Panda.
Co?
A czyli panda jakiś jest. Tylko nie wiadomo.
Mam szarą pompę.
No, ja miałem zieloną chyba.
Ja mam shockwave jak coś, widzę z dupce.
No i G, no i G. No ty gdzie na Underworldzie lecisz ze mną, czy jak?
No. Ej, ja chyba wjebię tutaj shockwave'a. Nie widzę, że ich nie ma. Jest, patrz. Dobra, nie ma. Na Underworldzie myślisz?
Mhm.
Ja bym poczekał na ten, na Grimie, aż zon pójdzie.
A może weź kartę może?
A nie wziąłem? Pierdolony lak. Już wziąłem może.
No. To wiesz, nie wiem, czy ja na gry nie przeżyję, ale spróbuję. I też żebyś ty przeżył.
Poczekam aż, poczekam aż zon pójdzie, nie?
No.
Udowodnienia, siema, presja, działać wciąż trzeba.
No ty czaszek Styksu teraz nie masz, pamiętaj.
Nie mam.
dwadzieścia siedem top teamów.
Mogę jakąś lepszą pompę, kurwa. Ja sobie pozbieram ammo z chłopów. Tu jest med.
No widzę.
Zapamiętaj, że on tu jest.
No mat.
Idę jeszcze shockwave sobie uzupełnić. Nie mamy znowu tych.
<coughs>
Co to było?
Ja!
To gówno. No to, to wiem, że ty. Ale tu fioletowa broń była. To najwyżej win teraz i w laście. Jakoś crazy gra.
Próbujemy.
Ale trzydziestkę będziemy musieli jebnąć. Czy w tej, czy nie w tej. Albo w tej dychę i w kolejnej dychę. Kurwa, jakie pedały, no. Oni tam siedzą dalej?
Mhm, chyba.
Ja pierdolę. Ta, siedzę się za zonem. Macie medalion i siedzicie za zonem. No oni się biją. Nice, tu ktoś był. Oni to jakoś chujowo zlutowali. Aha, tu jest chłop. Fajnie, że solo chłopca tu chodzi.
No.
Tu jest medalion. To jest crazy. To jest crazy, że medalion się tu siedzi.
To płyty. Ja idę cię zrezować tu, tu przed nas od razu.
Znasz takiego... O. A znasz Rafoniksa?
No znam Rafoniksa. A co z Rafonixem?
To mój wujek.
Pierdolisz. Na pewno.
Nie.
To jest kłamstwo.
Ty tak jak Gimper teraz gadasz.
Bo to jest kłamstwo. A te pedały z medalionem by mogły się ode mnie odpierdolić. Coś tu znikło albo mi się wydawało.
A powiedz no i co, pajacu?
No i co, pajacu?
Nic budzi falafel był jak cień przemykający między światami. Jego oczy.
Ej, jesteś już? Nie, nie, nie kończ. Jeszcze masz jeszcze kilka babek do ocenienia.
Nie, nie kończę, tylko mama mi wbiła.
No to pozdrów. Ej, daj pogadać z mamą. Proszę, ja nic jej miłe, niemiłego po, nie powiem. Daj, proszę, proszę. Proszę, pani mamo, pani mamo, pani mamo! Halo, pani mamo, pani mamo! Pani mamo, mam pani coś do przekazania! No, następne zdjęcie.
No a we, weź jej powiedz, że- żeby mi dały, dała obserwację na I G. Dobra, lecimy dalej.
Mam, a ja ją znam, nie?
Uj, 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 uj. Czy to jest jakaś Gabi od Manojka? Ale ja bym ją... Pff. O. dziesięć na dziesięć. Kolejna. Uj, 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 jakaś, jakiś kotek. Jakiś kotek, ale ładnie wygląda. Mhm. Te też.
No.
Te, to też już ranking powinien być. Takie dziewięć. Następna. Wandalica dwa zero jeden. Kurwa, to jakaś kurwa jest przecież. Ej, serio, kurwa, jakby taka do mnie napisała, teraz jest blok, chłopie.
Wandalizm. Raid, raid.
Kurwa, to jest jeden na dziesięć, kurwa, jak ona, kurwa, ma dupę i kurwa uda, jak kurwa ma moje płcia.
Co?
Uuu! Ale ładna tutaj jakaś wy, nie, fioleto, nie, to, to kurwa różowe włosy. Oj, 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 ej, przypomina mi kogoś z Fortnite'a, ale nie wiem, czy to na pewno. Yy, to jedenaście na dziesięć, dziękuję. Dalej. Uuu! Uj, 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 to ta sama kobieta.
To ta sama kobieta.
Dwunastka. To jest
Muszę od razu lecieć po kartę. E, Oni zabrali już medalion.
Czyli kto bierze kartę?
Nie wiem. Obydwoje.
No.
No ja idę, idę.
Są typy?
Tak. Tak. Nie no, kurde bliec!
Jeszcze, jeszcze.
No kurde bliec! Dawaj, dawaj.
Dawaj, panie.
<laughs>
Jak coś to jak...
Zacznij od innych erogennych stref ciała i stopniowo zbliżaj się do celu.
Halo?
Każde prącie jest inne, ale pewne uniwersalne punkty są szczególnie wrażliwe na dotyk. Najbardziej czuły z nich to żołądź, czyli główka penisa, która jest pełna zakończeń nerwowych. To właśnie na niej powinnaś się najbardziej skupić. Warto również pamiętać o mosznie. Choć nie jest technicznie częścią penisa.
I ty to włączasz mi, królowi Fortnite'a, chłopie, że mam ci zrobić loda, normalnie dajesz mi poradnik krok po kroku?
Halo, jesteś?
Debilu, zabij się!
Zrób mi loda?
Lecimy jak rakieta, lecimy tu paleta.
Chyba.
Dawaj, dawaj feta, oczy jak luneta.
Furia.
Leci, leci seta, na szyi złota kieta. Podjeżdża czarna beta, lecimy Ona pije martini, tańczy dla mnie bikini.
Ale fajny ten czas wygląda, ci powiem.
Ty maleńka mój raj, aj, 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 aj.
Kurwa.
Kini bo, bo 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 kini bo, bo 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 kini bo, bo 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 kini. Ja tu stawiam piramidę, a ty znowu klepiesz bidę. Nowa żona faraona, ty jak sługa uniżona.